No, chodźcie, dziewczyny, chodźcie. No, pięknie tu, co? Nie to co kiedyś. Kiedyś to tylko laski były. Prima sort. Będzie się wam tutaj dobrze pracowało. O, widziałyście kiedyś coś takiego? No chodźcie, chodźcie, przebierajcie się. O, proszę, proszę, proszę. Ja tymczasem jadę po wnuka.
Laura, a jesteś pewna, że to nie jest jakiś kawał? A ten pan nie jest nienormalny?
Pierwsze nie, drugie tak.
Że słucham?
To nie jest kawał, a dziadek faktycznie jest trochę tego. Ale Kicia, mówię ci, układ mucha nie siada, no.
Ale Laura, ale mówiłaś mu, że ja, no wiesz, nie do końca.
Chodziłaś do fryzjerskiego, chodziłaś.
Ale papierów mi nie dali.
Kicia, tyle razy ci tłumaczyłam, to był pech. Jednorazowe potknięcie. To się mogło przytrafić każdemu.
Nie każdy na egzaminie pali modelowi włosy lokówką.
Włosy modelom paliłaś wielokrotnie. Dadzą ci te papiery.
Nie dadzą. Bo na egzaminie to była córka dyrektorki.
Słuchaj, powiedziałam dziadkowi, że albo zatrudnia nas obie, albo do widzenia. No wiesz, pokręciłam trochę bioderkami.
Jak ty zakręcisz bioderkami, to zawsze wszystko załatwisz. A jak ja zakręcę, to zawsze sobie coś zwichnę.
Taka karma.
Dziwne, że jeszcze mu się tu chce pracować.
A nie, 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 to nie jest dla niego, tylko dla jego wnuka. On będzie prowadził interes. <laughs> A teraz uważaj. Nazywa się Grzegorz Grzegorz. <laughs>
No słyszałam. A na nazwisko?
No Grzegorz.
No tak.
Co tak?
No pytam, jak ma na nazwisko.
Kto?
No Grzegorz.
<laughs> No przecież mówię Grzegorz. Grzegorz, Grzegorz.
Grzegorz, Grzegorz, Grzegorz?
Nie, Grzegorz.
Na nazwisko!
Tak!
A na imię?
Jezu, przecież ci tłumaczę. Grzegorz. Na imię ma Grzegorz i na nazwisko też ma Grzegorz.
Oj, wiem, że Grzegorz ma na imię i na nazwisko. O nikim innym nie rozmawiamy. Każdy ma jakoś na imię i na nazwisko. Ja tylko pytam, jak ma Grzegorz.
Rozumiesz już? Grzegorz, Grzegorz. Tatuś był dowcipny i na imię dał mu tak samo jak na nazwisko. Grzegorz, Grzegorz.
A, biedny. A słuchaj, to jak my mamy teraz do niego mówić? Panie Grzegorz czy panie Grzegorzu?
Uwaga, jedziemy. <laughs> Jedziemy.
I zaraz zobaczę mój własny, wymarzony lokal w najnowszym warszawskim centrum handlowym Idylla, tak?
Tak jest, Grzesiu. Na rogu Alei Kwiatowej i Galanteryjnej. Jutro uroczyste otwarcie całego centrum i naszego zakładu. Uwaga!
Nie, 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 jeszcze chwileczkę, ja muszę to powiedzieć, a bez opaski pewnie nigdy bym się nie odważył.
Nie. Tak, tak, oczywiście.
Dziadku, ja nigdy nie chciałem być fryzjerem.
Tak, tak, oczywiście.
Całe życie marzyłem o własnym barze, gdzie mógłbym godzinami rozmawiać z klientami, gdzie mógłbym rozlewać drinki. Ale ojciec kazał mi strzyc, więc ciułałem na ten bar przez 20 lat, wypruwając sobie żyły w europejskim. Ale gdyby nie ty, dziadku, i tak nigdy by mi nie starczyło. Nie, naprawdę, naprawdę.
Nie, tak.
Ja jeszcze muszę coś powiedzieć. Ja muszę to z siebie wyrzucić.
Tak, Grzesiu, wyrzucaj.
Dziadku, ja chciałem cię gorąco przeprosić za to, co powiedziałem wtedy, kiedy nie chciałeś zgodzić się na sprzedaż odzyskanej kamienicy po prababci. Ja nie myślę, że jesteś cholernym, samolubnym despotą, który za nic ma cudze marzenia. Przepraszam cię, dziadku. Ja wiem, że tak naprawdę jesteś...
Jesteś cholernym, samolubnym despotą.
Tak, tak. Oczywiście.
A wie pan, że jak tu nacisnąć to o?
Jak to? To bez mojej wiedzy dziadek zainwestował wszystkie moje oszczędności? Jak tak można?
Ja obiecałem to twojemu ojcu na łożu śmierci.
No przecież tatuś żyje.
Tak, w Stanach, we własnym barze. Co to za życie? Nie ma dyskusji. Nazwisko Grzegorzów nie zniknie ze spisu cechowego. Od 17 pokoleń. Każdy pierworodny Grzegorz jest fryzjerem.
Tak, a tatuś?
Tatuś nie jest pierworodny.
Jak to?
Cicho się babcia dowie.
No przecież babcia nie żyje.
Tak, ale bardzo często się widujemy.
No dziadku!
Mówiłam ci, że to wariat.
Grzesiu, no nie bądź niewdzięczny, przecież to wszystko kosztowało majątek.
Tak, mój majątek!
Twojego majątku starczyło zaledwie na łóżko do opalania.
Jest solarium?
Tak, tam z tyłu, koło 1 maja.
Super.
No właśnie. To po to ja w stanie wojennym roznosiłem ulotki, tak?
Ale Grzesiu, chciałem, żeby wystrój zakładu przypominał nazwę centrum Idylla. A ja w czasie Kongresu Młodzieży, w którym to było w 55 roku, z pewną Chinką przeżyłem prawdziwą idyllę.
Z Chinką?
A ja znam wierszyk o Chińczykach.
No.
Byli, żyli trzy Japonii. Chang, chang, czarang, chang, czarang, czaroni. Były, żyły trzy Japonki. Chipci, chipci, dripci, chipci, dripci, rimpomponi. Pobrali się chang, chipci, chang, czarang.
To jest o Filipińczykach. <laughs> Co z tą Chinką?
No, po 3 dniach puścił makijaż i skośne oko cipcia rybcia przyznała się, że ma na imię Zdzisława i pochodzi z Pułtuska, ale to niczego nie zmienia. Zdzisława.
Dziadku, ja nie chcę nikogo strzyc. Ja chcę mieć kawiarnię. Boże, no przecież ja już się z kolegami pożegnałem. Rysiek Gawlicki dał mi na pamiątkę pozłacany grzebień od Marleny Dietrich, który dostał, kiedy była w Warszawie. Boże, no nie, no co za wstyd. No. Teraz pomyśli, że go okłamałem, żeby wycyganić. No. Nie wyjeżdżam z Warszawy.
Grzesiuniu, to ty nie będziesz tu pracował?
Oczywiście, że nie.
Ładna mi praca. A ja już uwierzyłam, że choć raz w życiu coś mi się uda.
Słuchaj, konkurencji nie ma żadnej. O, a wiesz, ilu ludzi codziennie przewija się przez takie centrum handlowe? Dzień dobry.
Ulala. A to co to to? Co? Konkurencja? Ciekawe. A nikt nie mówi, że tu będzie jeszcze jakiś fryzjer. Hmm? O. Z jakim ładnym personelem. Gawlicki jestem.
Laura. Gawlicki?
Dla przyjaciół Rysiu.
Dla przyjaciół Kicia.
Gawlicki. No, no, parę złotych poszło w sprzęcik, widzę, co? Tak, ale nożyczki same nie strzygą. Bo do tanga trzeba mieć takie coś, co sprawia, że klient siedząc przed lustrem czuje takie ptriang.
Bdriang?
Ptriang.
A gdzie to się czuje?
Ech, dwóch nas było w Warszawie, ale kiedy Grzesio poszedł na barmana, zostałem ja. Jestem najlepszy, co? No dobra, kto tu jest szefem?
Pan Grzegorz Grzegorz.
Co? Grzegorz Grzegorz? Ten z europejskiego?
A no tak, no przecież panowie się znacie, ale ja jestem głupia, że zapomniałam. No co mnie kopiesz? Bo jak pan wszedł i powiedział, że konkurencja, to aż mnie ciarki przeszły. Że będzie pan nam kradł klientów i w ogóle. No co mnie kopiesz? No ale skoro panowie się znacie, to będziecie sobie pomagać i w ogóle. Przecież nawet dał mu pan ten grzebień po Marlenie Dietrich. No co mnie kopiesz? Jak panu powiedział, że kończy z fryzjerstwem.
No dobra. Dobra, róbcie tak dalej.
A to dlatego mnie kopałaś?
No tak. Nikt tu nie wszedł od 6 godzin. Ładne mi wielkie otwarcie.
Szefie, to co robimy?
Zamykamy.
Panie kierowniku, tu coś blokuje.
To wisiało na drzwiach.
Otwarcie zakładu Grzegorza Grzegorza przesunięte na czas nieokreślony z braku wykwalifikowanego personelu. Polecamy salon u Ryszarda, 2 piętra wyżej.
To dlatego nikt nie wszedł.
Brak wykwalifikowanego personelu? Rysiek! Gawlicki! Wróciłem! Ua. Nie, dam radę, dam radę, dam radę, tylko spokojnie, spokojnie. Zaraz to się sobie wszystko poukładam. Ten Paweł, personel, <laughs> okej. Brak klientów, trudno. Mówię do siebie. Cóż to takiego? Trzy głębokie oddechy i do dzieła. Raz. Dwa. Trzy.
Co się stało?
Nic. Nic, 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 nic.
Rozumiem, nic.
Nic? Nic? Nie mam kawiarni, którą chciałem mieć. Mam zakład, którego nie chciałem mieć. Mam żonę, którą mam i to jest dla ciebie nic!
Dzień dobry, szefie. Czytał pan?
Jeżeli dbasz o swoje włosy, przyjdź do zakładu u Ryszarda na trzecim piętrze. Łysych przyjmuje salon Grzegorza Grzegorza. No, genialnie perfidne. Bydle!
To nic nie da, wszędzie porozrzucali. Kicia, do makijażu nie używa się plakatówek.
Pomalowałam się według zasad makijażu telewizyjnego.
A, właśnie, przecież na dzisiaj zamówił pan telewizję.
No tak, wiem, poniosło mnie. Uruchomiłem swoje stare znajomości, żeby się jakoś zareklamować, odegrać się na Ryśku. No i co im pokażemy? Puste fotele czy tęcze nieszczęścia?
Kicie przemaluje, a klientów zorganizujemy. Wystarczy, że sięgnie pan po swój zeszyt.
Zeszyt?
Zeszyt!
A! Zeszyt.
No, właśnie, zeszyt.
No tak, zeszyt.
No, sięgamy po zeszyt i szef już się cieszy.
Dobre. I wystarczy zeszyt?
No tak, zeszyt, zeszyt, zeszyt i wszystko gra.
No, zeszyt, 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 zeszyt.
Zeszyt, zeszyt, zeszyt. Jaki zeszyt? Pani Jolu, czy mogłaby pani łaskawie sprawdzić, czy w mojej szafce jest mój kołonotatnik? Naturalnie nie zeszyt, tylko kołonotatnik z adresami klientów. No tak, ten poszarpany tam. Poplamiony, brudny. No tak, farbany. Kremem do golenia też. No. A, no to świetnie. <laughs> Świetnie, dziękuję bardzo. Czy jest gdzieś jakiś punkt, gdzie można sobie zrobić eutanazję?
Nie ma koło notatnika.
No skąd jest, jest. Jest właśnie pół godziny temu Rysiek Gawlicki zabrał go z mojej szafki. To bym dorwał tego, kto mnie w to wszystko wpakował.
Nie, szefie, szefie, wszystko się jakoś ułoży.
Tak? Wszystko się jakoś ułoży? Tak? Ja ułożę się tu, przed centrum, na trawniku i umrę.
Chwileczkę!
Co to jest?
Już jesień, na trawniku wilgotno. To jest dom spokojnej starości?
Tak.
Wygląda jak kasyno w Las Vegas.
Czekaj, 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 czekaj. A patrz, a widziałyście te pielęgniareczki?
Puść mnie! Puść mnie do niego! Widziałem, jak wchodziłeś, ty! Puszczaj mnie!
Co tam się dzieje?
Nie wiem. Może akwizytor. Ostatnio strasznie dużo ich tutaj.
A gdyby były jakieś problemy, to naciskasz o tu i zaraz wszystkim zajmie się ochrona.
Nie wiecie, kim ja jestem?
No i co? I po kłopocie. <laughs> A zeszytem się nie martwcie. Takiego skarbu to każdy fryzjer strzeże jak oka w tej głowie. To jest lista moich najlepszych klientów. Przekażcie to Grzesiowi.
Kicia?
No, śmiało.
No nie wiem.
No bierz! O. A tam, gdzie przy nazwisku jest krzyżyk i data, to już nie dzwońcie.
Słuchajcie, no, stałem sobie spokojnie przy drzwiach i nagle napadło mnie z 10 w takich czarnych mundurach. No. Ciężko było, ale chyba wygrałem. Nie pamiętam dokładnie.
Niech się pan położy w solarium. Troszkę odpocznie.
A tak. Tak, to bardzo dobry pomysł. Położę się na słoneczku, odpocznę. A...
Ilu obdzwoniłaś?
Z 10 osób. Tak jak ustalałyśmy, pierwsze strzyżenie gratis.
No i co?
Odkładali słuchawkę.
No to mogiła.
A potem to jakoś tak mi się samo mówiło, że będzie też piwo gratis.
Ja się nazywam Henio. A to jest pani Zosia.
<laughs> Miło mi.
O, a ten młody człowiek to Stasio. Tak. Ale wszyscy na niego mówią Stacho Ciacho.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, przepraszam bardzo.
Klienci?
Szefie, mówiłam, że sobie poradzimy.
A wiesz, Laura, tak jak się tak zastanowiłem, to właściwie jestem zadowolony. Właściwie mogę tu zacząć wszystko od początku, prawda? Żadnych demonów przeszłości, żadnych dziwaków znajomych mojego dziadka, żadnego pana Henia, <laughs> żadnego Stacha Ciacha. Od tej bójki z ochroniarzami mam chyba jakieś zwidy, ale to przejdzie, prawda?
Grzechu, mordeczko, ty. Mua, mua, mua.
Nie.
Teraz to się będziemy widywać codziennie.
Panie Grzegorz, taka impreza.
Grzechu! Szef!
A oto właściciel tego, można powiedzieć, kultowego miejsca w centrum handlowym Idylla.
Nie.
Nie?
Tak, to jest nasz szef. Grzegorz Grzegorz.
Dała mi ten mikrofon.
Szefie, spokojnie.
Spokojnie. Ja wam zaraz dam spokojnie. Daj mi ten mikrofon.
Performance!
Gdzie jest mój dziadek? Gdzie jest mój dziadek? Gdzie jest mój dziadek? Boże, gdzie dziadek jest mój? Mamo, dziadek, gdzie jest mój? Zostaw mnie!
Świetne show, prawda?
I powiedziałaś tej dziennikarce, że to wszystko byli statyści? Pan Henio i Stacho Ciacho?
Tak.
I powiedziałaś, że ja to wszystko wymyśliłem?
Tak.
Laura, a mówiłem ci już, że jesteś genialna?
152 razy.